Dzień dobry, wy na kanale SkyBud Home. Dzisiaj pokażemy, jak robić obróbkę blacharskie na kominie.
Dzisiaj pokażemy Wam jedno z wielu wykonań obróbki blacharskiej komina. Pierwsza rzecz, która jest bardzo ważna przy prawidłowym wykonaniu obróbki blacharskiej komina, to ułożenie dachówek przy kominie w takiej pozycji, jakby cała połać była już pokryta dachówką. Robimy to po to, żeby podczas przymierzania blachy do komina można było dokładnie określić kąt, pod jakim będzie montowano obróbka, ponieważ od dołu komina nasza blacha będzie wychodzić na dachówkę z góry. Nie musimy rozkładać wszystkich dachówek wokół komina. Wystarczą dwie z dołu, po lewej i prawej stronie, żeby zasymulować pokrytą połać. Jako materiał będziemy używać patynowanego tytan cynku o grubości zero przecinek osiem milimetra, który ma bardzo fajne właściwości. Patynowany oznacza, że blacha już jest fabrycznie zabezpieczona cienką warstwą patyny. Dzięki temu nie trzeba czekać, a z czasem sama się zestarzeje, nie koroduje i zachowuje ładny, jednolity kolor przez długie lata. Z materiałem wszystko jasne, więc przechodzimy do wyginania. Co i jak trzeba wyginać zależy od dwóch rzeczy: od rozmiaru komina oraz od długości blachy, jaką mamy do dyspozycji. Dlatego, że to właśnie od tych dwóch parametrów zależy, jak rozplanujemy całą obróbkę i w jakiej kolejności będziemy giąć poszczególne elementy. Jeśli komin jest szeroki, a blacha krótka, trzeba podzielić obróbkę na kilka części, żeby uniknąć zbyt długich i trudnych do uformowania odcinków. Z kolei, gdy mamy dłuższy arkusz, możemy wykonać obróbkę z jednego kawałka, co zapewnia mniej łączeń i większą szczelność. Dodatkowo długość i kształt gięć dopasowujemy do konkretnego ułożenia dachówek i wysokości łat, tak żeby wszystkie elementy dobrze się zazębiały, a woda była skutecznie odprowadzana z powierzchni komina. W naszym przypadku dekarz zdecydował, że lewą i prawą część połączy z dolną obróbką w jeden duży element, który można przygotować na dole, a potem po prostu założyć na komin jak element Lego. Żeby taki element wykonać, musimy zmierzyć szerokość komina przy jego dolnej części, a następnie zrobić dolną obróbkę komina, która będzie wychodzić na dachówkę. Od samego miejsca zgięcia do momentu, w którym zaczyna się dachówka, mamy siedemnaście centymetrów. Zazwyczaj wystarczy piętnaście centymetrów, ale w naszym przypadku robimy to trochę więcej, żeby mieć większe bezpieczeństwo. Dlatego, że łata, na której leży dachówka, jest zamontowana nieco niżej niż komin. Dlatego dodajemy jeszcze dwa centymetry, żeby uzyskać większy zakład. Na sam komin z przodu zachodzimy też o siedemnaście centymetrów do góry, ale do tego elementu dochodzą jeszcze dwie części obróbki z lewej i prawej strony. Każda z tych części, lewa i prawa, nachodzi o piętnaście centymetrów na komin, a na dół około dwunastu centymetrów. Dodatkowo zostawiamy jeszcze dwa centymetry na taką małą rynienkę. Ta rynienka ma za zadanie odprowadzić ewentualną wodę, która mogłaby dostać się pod dachówkę i skierować ją z powrotem na powierzchnię pokrycia. Generalnie wszystkie pomiary wykonujemy z zapasem od dwóch do pięciu milimetrów, dlatego żeby podczas montażu mieć możliwość delikatnej korekty i uniknąć sytuacji, w której element obróbki okaże się zbyt krótki. Dzięki temu łatwiej dopasować wszystkie części na miejscu i uzyskać szczelne połączenie bez naprężeń w blasze. Na przykład szerokość komina wynosi piętnaście centymetrów, więc element obróbki przygotowujemy na piętnaście przecinek trzy do piętnaście przecinek pięć centymetrów. Te wymiary, które przed chwilą były podane, to tylko przykład. Chodzi o to, żebyście zrozumieli zasadę, bo przy każdej obróbce, niezależnie od wymiarów komina, najważniejsze jest zrozumieć, na jakiej zasadzie to działa. Wtedy możecie sami w przyszłości dopasować obróbkę do dowolnego komina. Po wymierzeniu szerokości i długości, jakie potrzebujemy do dolnej obróbki, bierzemy blachę i wykonujemy główne zagięcie, które będzie przychodzić z komina na dachówkę. Kąt tego nachylenia określa sama połać dachu, dlatego wcześniej w filmie pokazano było, jak układamy kilka dachówek, tworząc imitację gotowego pokrycia. Robimy to właśnie po to, żeby dokładnie ustalić kąt gięcia dolnej obróbki, tak aby idealnie przylegała zarówno do komina, jak i do powierzchni dachówki. Żeby wykonać prawidłowy kąt nachylenia, musimy częściowo zagiąć blachę, a następnie zrobić boczne borty z tej samej obróbki. Dlatego jeszcze na etapie pomiaru doliczamy na blasze miejsce na borty i później zamki, które będą łączyć dolną obróbkę z lewą i prawą stroną. To, jaki dokładnie zapas robicie, zależy od rodzaju zamka, jaki wykonujecie, ale ważne, żeby minimalny zapas blachy dla zamka wynosił około trzech centymetrów. W naszym przypadku zostawiamy trochę więcej zapasu po bokach, ponieważ będziemy robić łagodniejsze przejście. Kolejny krok to nacięcie boków blachy, żeby można było kontynuować formowanie kąta nachylenia razem z bocznymi bortami. Po nacięciu formujemy boki. Lekko przycinamy blachę po łuku, żeby uzyskać ładne, równe wykończenie. Następnie zaginamy te borty szczypcami, a miejscami sobie można delikatnie pomóc młotkiem z gumową końcówką. Potem zaginamy dalej całą blachę, aż uzyskamy odpowiedni kąt, którego potrzebujemy. I tutaj ważna uwaga. Widać, jak jedna część blachy zachodzi na drugą. Trzeba to robić w taki sposób, żeby woda spływając po powierzchni nie miała możliwości dostać się w szczelinę. Można to sobie po prostu wyobrazić. Pada deszcz i jeśli gdzieś jest źle ułożony zakład, to właśnie tam woda znajdzie drogę. To zasada, którą warto zapamiętać nie tylko przy obróbce, ale przy każdej pracy z blachą. W trakcie formowania obróbki dobrze jest też co jakiś czas przykładać ją do komina, żeby upewnić się, że wszystko idzie w dobrym kierunku.
Kolejnym etapem pracy z naszą dolną obróbką jest wykonanie łagodnego przejścia, czyli wycięcie delikatnego łuku na połączonych ze sobą bokach. Aby to zrobić, należy zaznaczyć trzy punkty. Na początku i na końcu w jednakowej odległości, a na środku nieco większej. Następnie trzeba połączyć te wszystkie punkty ołówkiem i wyciąć to wszystko potem nożycami do metalu. Zabieg ten ma głównie zastosowanie estetyczne, nadając obróbce bardziej elegancki wygląd. Po wycięciu łuku na boku dolnej obróbki przykładamy ją do komina w miejscu, w którym będzie montowana. Następnie przykładamy boczną blachę i w miejscu, gdzie znajduje się łuk dolnej obróbki, zaznaczamy na niej jego kształt, czyli obrys tej części, która będzie stykała się z obróbką zamontowaną po lewej i prawej stronie. Tuż obok zaznaczonego obrysu na obróbce bocznej robimy niewielki odstęp i przenosimy kształt łuku wyżej o kilka centymetrów. Ten narysowany odstęp jest potrzebny do połączenia blach, dlatego wycinamy po zewnętrznej linii łuku niepotrzebny fragment bocznej blachy, a następnie łączymy lewą i prawą obróbkę komina z dolną, tak jak jest pokazano na filmie. Najpierw dobijamy blachę młotkiem gumowym, a następnie używamy szczypiec, aby dokładnie ją docisnąć. Po bokach wykonujemy jeszcze jeden zamek, który zapewni, że te blachy nie rozłączą się z czasem. W naszym przypadku wykonaliśmy nacięcia na bocznych blachach, ponieważ jest to konieczne. W tym miejscu występuje zagięcie blachy, gdy wychodzi ona spod dachówki na powierzchnię dachu. Jeśli komin jest duży, można wykonać boki z dwóch oddzielnych części, ale w naszym przypadku użyliśmy jednej pełnej części i po bokach zrobiliśmy nacięcie, zostawiając około dwóch centymetrów zapasu. Do tego robimy na bocznych blachach takie rynienki około dwóch centymetrów, które będą pod dachówkami. W ten sposób uzyskaliśmy jedną spójną całość, którą można bez problemu założyć na komin. Całą naszą konstrukcję montujemy do łat, używając metalowych uchwytów, które zahaczamy o te boczne rynienki na bocznych blachach, a następnie przykręcamy wkrętami je do łat. Takie małe kawałki, którymi mocujemy obróbkę do łat, można po prostu zrobić z blachy. Kolejnym krokiem będzie montaż obróbki górnej. Aby ją wykonać, najpierw mierzymy szerokość wcześniej zamontowanej obróbki. W naszym przypadku wynosi ona sześćdziesiąt cztery i pięć centymetrów. Szerokość górnej blachy robimy nieco mniejszą, sześćdziesiąt cztery i dwa centymetry, tak aby ona mogła swobodnie wsunąć się w boczne elementy bez żadnego naprężenia. Kluczowe jest, aby górna blacha była wsunięta wystarczająco głęboko, by zachować szczelne krycie z wcześniej zamontowaną obróbką. W naszym przypadku dla bezpiecznego montażu nabiliśmy dodatkową łatę specjalnie pod górną obróbkę. Dzięki temu wyeliminowaliśmy ryzyko jej zagięcia, ponieważ od komina pod pokrycie dachowe wynosi ta obróbka aż ponad trzydzieści centymetrów.
Po zamontowaniu podstawowej obróbki przechodzimy do montażu obróbki, która będzie wchodzić w komin. Blacha będzie wsunięta w komin na głębokość minimum jeden i pięć centymetrów przy szerokości zagięcia dwa i pół centymetra, a po bokach będzie schodzić na około siedem centymetrów. Aby wykonać to prawidłowo, najpierw musimy wykonać nacięcie w kominie. I tutaj bardzo ważna rzecz. Podczas cięcia komina trzymamy szlifierkę pod kątem przeciwnym do kierunku spływu wody, tak jak pokazujemy na filmie. Dzięki temu powstaje nacięcie pod lekkim skosem, które uniemożliwia wnikanie wody w miejsce połączenia. Po wycięciu otworu dokładnie go przedmuchujemy, a następnie montujemy obróbkę na uszczelniacz dekarski. Następnie łączymy wszystkie elementy ze sobą tak, żeby zapewnić pełną szczelność i prawidłowy odpływ wody. W ten sposób powstaje jedno z wielu możliwych rozwiązań obróbki komina, ponieważ każdy komin jest inny. Często budżet klienta jest ograniczony, dlatego naszym zadaniem jako firmy dekarskiej jest znaleźć możliwe najlepsze i najbardziej niezawodne rozwiązanie w danych warunkach. Każda obróbka komina to indywidualna historia, dlatego tak ważne jest, by znać ogólne zasady montażu i potrafić dostosować się do konkretnej sytuacji. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Postawcie lajka, żeby wesprzeć naszą pracę, a jeśli chcecie zobaczyć więcej ciekawych i praktycznych filmów, zasubskrybujcie nasz kanał. I pamiętajcie, jeśli dach, to SkyBud Home. Do zobaczenia.